Dzisiaj bardzo ciekawe piwo z browaru Reden. 60 minut na godzinę. O co chodzi? Jest to Continuous Hopping Session IPA, czyli piwo, które było przez 60 minut, przez całe gotowanie chmielone non-stop. W niewielkich dawkach, co chwila zostawał dosypywany do kadzi chmiel. Podobno ta metoda bardzo pozytywnie wpływa na goryczkę, na smak, no i w ogóle na piwo, na chmielenie piwa. Także zobaczymy. Jest to metoda zaczerpnięta z amerykańskiego browaru Dogfish Head, który ma też podobne piwo w swojej ofercie. W składzie woda, drożdże, słody pilzneński, pale ale, pszeniczny, wiedeński, chmiele Citra, Amarillo, Pacifica i Summer. Pacifica Nowa Zelandia, Summer Australia. IBU 40 to trochę niewiele jak na takie ciągłe, ciągłe chmielenie. Nie wiem dokładnie, ile tego chmielu, jak dużo tego chmielu łącznie poszło do piwa. No ale pewnie trochę poszło. No nic, otwórzmy i zobaczmy, czy jest sens chmielić w taki sposób piwo podczas gotowania. Piwo bardzo jasne w barwie. Jasno-żółte, nawet takie trochę słomkowe, można powiedzieć bardzo jasno-złote. Dość klarowne, delikatnie opalizujące, piana wysoka, średnio pęcherzykowa, puszysta. Wygląda ładnie. Aromat piwa już czuję w powietrzu, więc chyba jest nieźle. Chyba lekka siarka, ale poza tym bardzo owocowo, bardzo cytrusowo, białe owoce, owoce cytrusowe. Zapach lekki, rześki i zdecydowanie chmielowy. Podbudowy słodowej praktycznie tutaj nie czuć. No ale to jest session IPA, więc jak najbardziej słusznie. Powinno być bardzo lekkie, bardzo chmielowe, bez przesadnej słodowości, a jednocześnie z charakterystyczną, mocną, dosyć agresywną goryczką. Bardzo lekkie, wręcz ocierające się o wodnistość. Praktycznie zerowa baza słodowa. Trochę smakuje jak taka słaba herbata z cytryną. Taka bardzo, bardzo słaba, bardzo lurowata. Rzeczywiście posmak chmielowy, smak chmielu jest tutaj ewidentny. Piwo jest bardzo cytrusowe w smaku.
Pijąc piwo, biorąc łyk, zarówno aromat, jak i smak od razu nasuwa skojarzenie właśnie takiej bardzo jasnej, bardzo słabej herbaty z cytryną. Złośliwy by powiedział, że wody z cytryną, ale powiedzmy, że jakaś tam delikatna baza słodowa jest. Na etykiecie napisano, że sesyjność kryje się pod kapslem. Muszę się zgodzić, piwo jest bardzo sesyjne, bardzo orzeźwiające, pije się je niesamowicie szybko. Byłoby świetne na lato. Może nie na tą porę roku, jaka jest teraz, na tą pogodę może nie jest idealne, ale na lato byłoby rewelacyjne. Bo rzeczywiście to piwo praktycznie w ogóle nie ma ciała, wchodzi jak woda, a przy tym ma bardzo fajny cytrusowy smak chmielu. I to jest w zasadzie tyle, co można o nim powiedzieć. Jeszcze wspomnę o goryczce, ponieważ pisano, że jest bardzo aksamitna, bardzo delikatna. Właśnie za sprawą tej metody dodawania, ciągłego dodawania chmielu. No i rzeczywiście jest. Nie jest wysoka. Jest bardzo przyjemna, bardzo delikatna. Jest zaznaczona. Przez moment tak troszkę wysusza, a potem zaraz znika zupełnie. Także pod tym względem też jest całkiem nieźle. No, spróbujcie. Specyficzne piwo. Przede wszystkim, tak jak mówię, ono by się bardziej broniło latem, w upał. Bardzo chętnie bym tego piwa się napił właśnie gdzieś na plaży, czy w słońcu, czy w jakimś ciepłym miesiącu. Ale sesyjne jest. Sesyjne jest jak cholera. Bardzo cytrusowe. Jak ktoś lubi piwa o profilu cytrusowym, niech bierze w ciemno. Zdrowie.